Halo, słychać mnie?
Stachu?
Nie usłyszałam. Można powtórzyć jeszcze raz?
Stachu?
Niestety nie.
A kto przy telefonie?
Z tej strony Klara Sobieraj, ja dzwonię z działu wsparcia ekologii i czwartego maja tego roku został uruchomiony pilotażowy projekt o nazwie Czysty Powiat. Ma on po prostu na celu mm, uświadamianie oraz wspieranie finansowe mieszkańców wybranych regionów w Polsce.
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Ja nie będę odpowiadała na tego typu pytania, ponieważ dzwonię w poważnej sprawie, dlatego przejdźmy do rzeczy.
Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie? Ty powiedz temu skurwysynowi, gdzie on pojechał, bo go szlak jasny trafi, krew nagła zaleje.
Ja dzwonię z działu wsparcia ekologii. Współpracujemy z wieloma firmami w ramach projektu Czysty Powiat. Także ja nazywam się Klara Sobieraj, a z kim mam przyjemność rozmawiać?
Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż wo szlak jasny trafi, krew nagła zaleje.
Chodzi po prostu tutaj o bezzwrotne wsparcie w zakresie paneli fotowoltaicznych w wysokości do piętnastu tysięcy złotych. Proszę mi jeszcze powiedzieć, jaka jest kwota miesięcznego rachunku za energię elektryczną? Tutaj mi chodzi o średnią z całego roku. Jak się ta kwota mniej więcej u Państwa kształtuje?
Ja ci kurwa dam, co ty chcesz. Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las?
Nie usłyszałam. Można powtórzyć jeszcze raz?
Gdzie pieniądze są za las?
Proponuję właśnie taki bezpłatny kontakt telefoniczny z naszym ekspertem.
Oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny jasne, pierony zajebane, siarciste, kurwa, żeby was pierony ogniste, siarciste, kto was u, u, u...